Rozdział 8. Niezgoda. Następnego dnia wczesnym rankiem w nowym obozie Arthasa. Czy to Jaina będzie? Jakiś mag.
Wybacz mi, panie, ale księcia nie ma. Co sprowadza królewskiego posła w tak ponure miejsce?
Ma wracać do domu.
Z woli króla macie natychmiast wrócić do Lordaeron.
No właśnie.
Lord Uther przekonał Terenasa, by odwołać was do kraju.
Uther.
Mamy się od tak pakować i wracać?
Zgadza się. Moi ludzie donoszą, że drogi wiodące ku wybrzeżu są zajęte przez nieumarłych. Musicie znaleźć inny sposób, by dotrzeć do waszych okrętów.
Do diabła z nieumarłymi! Przebijemy się przez lasy!
Będę bez bohaterów grać, czy co? Nie, dobra, jednak są.
Kapitanie, gdzie się podziały straże?
Panie, twój ojciec na prośbę lorda Uthera odwołał nas do kraju.
Uther kazał odwołać moje wojska? Do diabła! Jeśli mnie opuścicie, nie zdołam pokonać Malganisa! Trzeba spalić okręty, zanim dotrą do nich żołnierze.
Nie przesadzasz, chłopcze?
<laughs>
Spalić je do wręk! Nikt nie wróci do domu, póki nie wypełnimy naszego zadania.
Taka głupia misja. Trzeba spalić okręty. Spalić czarcią kochanicę.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Niech suka zdycha w męczarniach. Okej, bo ja tutaj... Aha, bo ja ewentualnie... O, ja mam mało czasu.
Nie trzeba mi się kłaniać. Trzeba nam więcej ludzi, żeby przebić się przez hordy nieumarłych.
Widziałem w okolicy kilka obozów najemników. Może zgodzą się dla nas pracować. Zróbmy.
Okej.
Czas młota!
Najemników można tutaj brać, tak?
To mi się podoba.
Służę światłości. Oczywiście. Światłość jest mą siłą. Za mojego ojca, króla, służę światłości.
Gdzie mi tam uciekasz?
Czas młota!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Mikstura many.
Jak najbardziej.
Biorę na niego, bo on będzie heala używać częściej.
Mądry plan.
Kto wziął? Muradin mieć obrody?
To mi się
Nie
Jak to?
podoba.
trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Okej, bo ten jeden jest ubity.
Jak najbardziej.
Nawet mocno.
Na honor.
Kurwi dupach do raju.
Służę światłości. Przeklęty Uther. To wszystko jego wina.
Czekajcie, dystansowa ci leczą. To będą bardziej tań. Czy starczy mi na wszystkich?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Okej. Mamy healerów w takim razie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Lecimy z ogrami.
Światłość jest mą siłą.
To będzie już większa bitwa, nie? Bo już mogłem kupić ich.
Mądry plan. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Światłość jest mą siłą.
No kurde, jak tego sfokusowali.
Służę światłości.
Let's go! Nice. No serio? Ej, co jest?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Muradin miedziobrody. Działaj tam. Nie mam many, okej.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Co wy robicie? Czemu wy nie strzelacie?
Służę światłości.
Nie! Kurde, healera mi zabiło. Fuck.
Plugawy nędznik.
Nie, to była dystansowa. A ten jeden leczący... No czekajcie, on chyba już wcześniej gdzieś zginął.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Te wieżyczki fokusują dobrze.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobry fokus mają, nie?
Światłość jest mą siłą.
No chodźcie tu.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Za mało many.
Oczywiście.
Kurde, słabe te ogry, powiem szczerze. Strasznie szybko giną.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Za mojego ojca, króla.
A, ej, bo ja się muszę w ogóle spieszyć, bo tu czas jest.
Jakieś niebezpieczeństwo?
No tak. W sumie trochę racja. Wiem, że chyba złoto było z tych, więc...
Służę światłości.
Wylane w to w ogóle.
Oczywiście.
Po co mi to?
Jak najbardziej. Na honor. Świetnie. Ale to jeszcze nie wszystkie.
Albo i nie.
Niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Gdzie mamy ruszyć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Nie mogę? O.
W imię króla, mojego ojca.
Weźmy się za to.
Która leczenie. Dajmy Muradinowi, niech sobie nosi.
Weźmy się za to.
Światłość jest mą siłą.
Jakaś krypta będzie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać.
O kurde.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Okej.
Światłość jest mą siłą.
Ten zginie, już widzę.
Mądry plan.
Co to są za te?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Nie mogę użyć na ten. Nie są nieumarli?
Na honor.
Trochę mnie obiły tutaj, powiem szczerze.
Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście. Mądry plan. Poczuj mój gniew.
Będzie mana.
Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo?
Będzie mana na leczenie.
Na honor. Służę światłości.
I mam 10 minut. Idealnie, żeby zapisać na dziesiątce.
Mądry plan.
O, najemnicy.
Oczywiście.
Gdzieś kolejni.
Na honor.
Dawać mi.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Nie trzeba mi się kłaniać.
Atakują nasze oddziały.
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej. Służę światłości.
Jeszcze 3 statki zostały, także...
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
No serio? Tego mi dojeżdżają? Ej, co jest z nimi?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości.
Bronić, kurde. Bronić kanonierów.
Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
No i wszyscy mają berserka.
Na honor.
Można iść dwoma ścieżkami.
Mądry plan. Na honor.
A, wiecie co? Tu można przejść tak.
Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
Nie wiem, co oni robią. Idę tędy w takim razie.
Nie trzeba mi się kłaniać.
A nie, dobra.
Oczywiście.
Tu trzeba te kupić.
Światłość jest mą siłą.
Saperzy. No, to nie potrzebuję saperów.
Służę światłości. Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Dawać. Myślałem, że trzeba będzie tego kupić. A właśnie, tu chyba będą jeszcze jacyś najemnicy.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jak najbardziej.
Coś tam. Okej. Co tutaj jest?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra. Więcej nie mogę mieć jednostek.
Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
O kurde.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Nie trzeba mi się kłaniać.
Smoki.
Mądry plan.
Spętanie, którzy posiadają spętanie. Ci mają.
Jak najbardziej.
Dojechać tego smoka. Większe leczenie.
Na honor.
Dajmy Arthasowi, chociaż tak naprawdę to tak nas tutaj nie obijają.
Jak najbardziej. Światłość jest mą siłą.
Ej, to jest hard, nie? Na pewno? Czy ja coś zmieniłem? Nie, no poziom wysoki.
Na honor.
Poziom wysoki, wysoki. Także okej. O panie. Chyba że będziemy mieli teraz tych najemników. Zapeliny. Coś mi się wydaje.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Co? Muradin miedziobrody. Przedaj tę miksturkę leczenia. No bo dobra, walić.
Światłość jest mą siłą.
Nie ma czasu na to, no to nie ma.
Służę światłości. Mądry sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Ej, no to ja to mam przebiec po prostu, tak? Serio? Panie, to ja tu trochę potracę.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Nie zdążę.
Mądry plan.
Dobra, trochę ich poginie. O nie, jeden kanonier padnie.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Co ty robisz?
Jakieś niebezpieczeństwo? Został tylko jeden.
Mi gorączku.
Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą.
Lipa, bo jeden ten mi padł.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Niestety.
Jak najbardziej.
Dać tych trzeba szybko dojechać.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Okej, czy mam gdzieś... Nie mam. O, tu są jeszcze ten.
Sprawiedliwość. Poczuj mój gniew.
No nie, rozwali mi drugiego tego, serio?
W imię króla, mojego ojca.
No i kurde, nie mam kanonierów, więc problem w tym. Dojdę do ostatniego statku, nie będę miał kanonierów.
Na honor.
6 minut. I cyk. Wrócił kanonierek. Tylko nie, no ale bez jaj. Nuxart, no pewnie, że wygrałem. No przecież musiałem jakoś dojść tutaj dalej, nie?
Służę światłości.
Tam z obroną. Dobra, po co ja to rozwalam?
Światłość jest mą siłą.
Nie potrzebuję, szkoda czasu na to. No nie, ile ich tu jest jeszcze?
Oczywiście. Mądry plan.
Muradin miedziobrody?
Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
Dawać, rozwalić ich tutaj.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo?
Tu jest jeszcze ten, trzeba go załatwić, bo mi tego kanoniera z tyłu zaatakuje.
Na honor.
Ile budynków mi zostało?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Czyli co ja zrobiłem? No nie wiem, kilka. Tylko chyba wieża i ten.
Oczywiście.
Podejrzewam, że wieża tam była i... Czekajcie, co to było to drugie?
Nie trzeba mi się.
I domek ten, farma, nie?
Służę światłości.
Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo?
Muradin miedź obrony? Nie mam nic do many.
Światłość jest mą siłą.
Trochę mi jednostek tutaj pada, ale najważniejsze, żeby tam dotrzeć. No kurde, ile wy będziecie go zabijać? Bez kitu. No nie zdążyłem go healnąć, fuck.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Za mojego ojca, króla.
No teraz dopiero padł, nie?
Na honor. Nic cię już nie uratuje.
Mogę to niszczyć? Nie mogę.
Światłość jest mą siłą.
Dużo.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Na YouTube'a to wrzucę jutro, tylko muszę to tam trochę złożyć.
Służę światłości. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Czy mogę to czymś zaatakować w ogóle więcej? Dobra. Tyle wystarczy. Okej, nie przeczytałem tego. Czekajcie, spal statki. Zegar może dojść do 00. Lord Uther rozkazał odwołanie waszej ekspedycji, nie mogąc pozwolić na to, by twoi ludzie zrezygnowali z pościgu za Malganisem. Musisz spalić ich statki, zanim dojdą do zamarzniętego wybrzeża. Właśnie zapomniałem, że... A, bo oni się tu przekupują. Zapomniałem, że mogło być jakieś zadanie dodatkowe, ale no nie trafiło się.
Książę?
Szybko, moi rycerze! Ci zbrodniarze spalili nasze okręty i odcięli wam drogę do domu!
O kurde!
Wyrżnąć ich! Za Lordaeron!
Ale teraz zrobił.
Przeklęte bestie!
Wszystko zwalił na najemników. Ej no. Przeszedł na ciemną stronę mocy już chyba, nie? Już chyba nie ma dla niego nadziei. Co za gość.
Okręty zniszczone. Co teraz zrobimy?
Słuchajcie mnie wszyscy. Nie ma już odwrotu. Jedyna droga do ojczyzny wiedzie przez zwycięstwo. Tu, na tej ziemi, zwyciężymy albo polegniemy. A teraz wracać do domu i na posterunki.
Ale Arthas jeszcze żył tak długo. To głównie dzięki niemu też. O, zginął mi raz, ale drugi raz go tam ożywiłem wtedy.